Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Od e, praktycznie dwóch lat e, słyszymy często komunikaty w wydaniu pana premiera Morawieckiego, e, ministrów odpowiedzialnych za energię, a swoje oświadczenie kieruję do pana premiera, że e, wzrost cen energii nie będzie drastyczny i że Polacy nie odczują tegoż wzrostu. Ja chciałbym zapytać pana premiera, jak to jest możliwe, a pytam na podstawie faktur przedsiębiorców, które widziałem, które zostały do nich skierowane. Na przykład u jednego z nich za, faktura za grudzień obejmowała kwotę trzech tysięcy złotych, a faktura za styczeń, miesiąc później, już dziewięć tysięcy złotych za dokładnie to samo, podobne zużycie energii. Jak to jest możliwe, że składając deklarację tak rażąco mylą się z, prawd- z prawdą? Czy to wynika z tego, że w tym akurat przypadku, to dotyczy koncernu energetycznego Energa, od kilku lat żaden z zarządów nie jest w stanie dłużej utrzymać swojej pozycji, a ostatnio prezesem zarządu został brat pani poseł minister Golińskiej i być może ten brak kompetencji i wiedzy na temat zarządzania firmą powoduje aż tak drastyczny wzrost cen energii, bo to aż o trzysta procent. Kolesiostwo, nepotyzm, brak wiedzy wpływający na to, że obywatele Polacy muszą aż tak wielkie faktury płacić za energię. Dlaczego przedsiębiorcy o tym dowiedzieli się dopiero w marcu? Nie zostali powiadomieni w grudniu, że aż tak drastyczny cen, wzrost cen energii będzie ich dotyczyć. I jakie działania zamierza pan premier podjąć, żeby rzeczywiście ulżyć polskim przedsiębiorcom w tej polityce rządu, którą, z którą dzisiaj mamy do czynienia w, w części dotyczącej energetyki?